Siemanko, to ExplodeMC. Dzisiaj jestem na serwerze SurvivalGames. Do mnie wskakują. Dziękuję. I tutaj dużo ludzi sławnych gra. Mam taki sam skin. Mhm. To jest mój skin. I nie Lux Negative, Ideality i Maciek, Vertes, a Kapitan Alien. Defeksowy. O, Kapitan Alien. Lol. Nie widzę ich skinów jakoś. Dobra. Są trzy areny. Nie, cztery. Były trzy. Zrobili. To. O, akurat. Zobaczymy. Nie, to czwórka była. Dobra. dwadzieścia sekund. Nie znam w ogóle tej mapy. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Żadnej skrzynki jeszcze w ogóle nie znalazłem. Dobra. Jeszcze troszkę. Dobra, go. Ostatnio to chciałem nagrać właśnie odcinek z tego, ale mi nagrało bez głosu. Tak sobie ustawiłem jakoś, nie wiem czemu tak o. Ojoj, już mnie gonią. Ja ich tu nie chcę. Chcę przetrwać. No nie. To będzie pewnie krótki odcinek, bo mnie zaraz zabiją. Jak zwykle. O nie! Doskoczę. O nie doskoczę. Jak zwykle. Dobra, szybko, szybko, szybko. Myślałem, że skrzynka tu jest. Trzeba się gdzieś schować. Potem jakoś to obmyślić. Czy tu byłem? Czy nie byłem? O! Jest skrzynka. Nie! No wiedziałem. Zawsze ja. Dobra. To by było na tyle. Na ten odcinek. Żegnam się z wami ExplodeMC. Narka.